Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. 7:30, wasz codziennik marketingowy, tym razem solo. Pozdrowienia dla Bartka i pozdrowienia dla jego przesłodkiego, wspaniałego syna Maksia, który jest chory. I niestety dzisiaj Bartek nie będzie mógł do nas dołączyć. Stąd też pewnie słyszycie, że mój głos nie jest jeszcze rozgrzany, bo zawsze z Bartkiem przed jeszcze rozmawiamy, ale mam nadzieję, że z biegiem czasu troszeczkę to naprawimy. Jeszcze chwilkę czekamy. O, cześć Krystian. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiać o takim temacie, który jest mega ważny i mega intrygujący tak naprawdę, szczególnie dzisiaj pod świętami. I naprawdę mega mi żal, że nie ma ze mną Bartka dzisiaj, bo ten temat to jest taki do dyskusji, że można byłoby się jeszcze rozgadywać tutaj bardzo długo. No ale tymczasem postaram się Wam go przedstawić sam w miarę zwięźle, chociaż nie wiem, czy kiedykolwiek w tym programie coś było zwięzłe. Słuchajcie, podejmowanie decyzji przez konsumenta na rynku. To jest takie coś, o czym rozmawialiśmy tak naprawdę już w kilku odcinkach wcześniej. Gdzieś się pojawiło potrzeby, gdzieś się pojawiło dawanie wartości, gdzieś się nawet pojawiło takie złowieszcze kreowanie potrzeb. I tu pamiętam, że był też taki komentarz, że z tym kreowaniem to jest takie trochę nieetyczne, że to jest już przekroczenie jakichś tam granic i tak dalej, z czym w wielu przypadkach niestety muszę się zgodzić. I tutaj dam wam co do kreowania potrzeb, dam wam taki przykład, że w sieci pojawił się filmik, w którym jest nagranie, w jaki sposób z plastikowych elementów dziecko, młodzież może obudować sobie swój telefon, żeby wyglądało jak iPhone Pro. No i tak właściwie zastanawiamy się, po co, prawda, jest nam to potrzebne w jakikolwiek sposób, skoro ten telefon nie posiada żadnej funkcji iPhone'a Pro. Oczywiście chodzi o to, żeby był wygląd, tak, żeby wszyscy myśleli, że masz tego iPhone'a Pro. I to już jest sztucznie wykreowana potrzeba na dobro marki premium, która nie jest niestety zbyt, jakby to ująć, etyczna i dobra. Z drugiej strony możemy znaleźć coraz więcej działów ze zdrowym jedzeniem, z jedzeniem bio, z promowaniem soków, które są tłoczone bezpośrednio, tak, albo wyciskanych nawet, I to są potrzeby, których my do tej pory sobie nie uświadamialiśmy w jakiś sposób, że je w ogóle mamy, a ich promowanie jest jak najbardziej okej i jest jak najbardziej zdrowe, tak? Więc to też jest potrzeba, której na co dzień nie mamy, bo nie do tej pory, powiedzmy, nie, inaczej, może niektórzy z was mają, o, w ten sposób, ale tak jakoś masowo to do tej pory nie grało w ten sposób, nie? Że ach, zjadłem coś bio, zjadłem coś zdrowego. No nie, no w ten sposób to się nie odbywało, zwykle po prostu to, co było, to było, nie? Ale od paru lat gdzieś tam te potrzeby bycia zdrowym, bycia fit i dbania o środowisko są coraz bardziej na top of the top, więc ta potrzeba też poniekąd została u nas wykreowana. No i właśnie, jeżeli chodzi o proces podejmowania decyzji w ogóle przez konsumenta na rynku, to tak technicznie składa się z 5 etapów. I pierwszym etapem jest to, o czym właśnie do Was mówię. To jest właśnie ta potrzeba i jej potrzeba i uświadomienie sobie, że ją w ogóle mamy. Bo to, że my czegoś potrzebujemy, to jest jedno. A to, że wiemy, że tego potrzebujemy, to jest drugie. Bo może się okazać tak. Przykład w zasadzie z chyba z ubiegłego stulecia, jeżeli ktoś, to niech mnie ktoś poprawi. Brak witaminy C był potrzebą. Przez to rozwijały się różnego rodzaju choroby. Ale my nie wiedzieliśmy o tym, że nam tej witaminy C brakuje w latach zmierzchłych i dawnych, prawda? To nie była wiedza powszechna. I dopiero od kiedy wiemy, że w ogóle są takie coś, jest coś takiego jak witaminy i że trzeba je w jakiś sposób uzupełniać, to w tym momencie dopiero jesteśmy w stanie sobie w jakiś sposób zaspokajać, czy w postaci suplementów, na czym robi się niezły biznes, no ale i to też jest ok, skoro my się pod tym podpisujemy, czy w postaci zdrowszego odżywiania i brania po prostu jedzenia jakichś tam owoców i tym podobnych, a czasem i jedno, i drugie, kiedy na przykład zajmujemy się sportem i potrzebujemy tego wszystkiego zdecydowanie więcej. Tak? I wtedy mamy tą potrzebę i właśnie ją sobie uświadamiamy. A czasem to jest tak, że tak jak na przykład ja się śmieję, moją potrzebą było picie wody gazowanej, bo ją po prostu bardzo lubię. Tak wiem, jak ktoś się interesuje zdrowiem, nie jest to zbyt zdrowe. No ale bieganie cały czas po zgrzewki wody zgazowanej, wiecie, tam 4 piętra, butelki plastikowe, te sprawy, to już nie było moją potrzebą zdecydowanie. Ale nigdy nie myślałem, że mam potrzebę na zakup urządzenia, które będzie mi robiło tą wodę gazowaną na miejscu. I widzicie, w tym roku ja sam sobie odkryłem tą potrzebę i odkryłem ją tak naprawdę dzięki marketingowi na Facebooku, bo tak bym nie wiedział nawet, że coś takiego istnieje. Więc te takie kreowanie potrzeb czy ich uświadomienie wcale nie jest takie złe, bo możecie wiedzieć, że moje życie stało się zdecydowanie lepsze, kiedy nie biegam z wielkimi zgrzewkami po bloku. Więc Tak jakby tutaj nawiązując do właśnie tej poprzedniej dyskusji, potrzeby w jakiś sposób są kreowane, były kreowane przez marketing. Grunt, żeby były kreowane patrząc z perspektywy in plus dla potencjalnego ostatecznego odbiorcy, niż <clears throat> z myśleniem o tym, że możemy mu jakąkolwiek szkodę wyrządzić tylko po to, żeby zarobić jakieś konkretne pieniądze, tak, w tym temacie. No i dobra, skoro mamy już tą potrzebę, wiemy, czego potrzebujemy, to musimy się zastanowić, w jaki sposób tą potrzebę możemy zrealizować. I teraz w przypadku tych właśnie witamin, o których Wam chwilę temu wspominałem, no to możemy je zrealizować na dwojaki sposób właśnie, tak? Suplementy diety, zdrowe odżywianie. To się nie wyklucza, żeby nie było teraz, bo pewnie jak ktoś nas ogląda zajmujący się zdrowiem, to mógłby teraz stwierdzić, że właśnie powiedziałem, że suplementy diety i ogólnie jakiekolwiek dodatkowe rzeczy nie są złe. I ja się na to zupełnie nie znam, w sensie nie jestem specjalistą w tym zakresie, więc się nie wypowiadam. Wiem, że suplementy są ok na przykład dla sportowców i tej wersji się trzymajmy, więc decydujemy się, tak? Idziemy w jedną, idziemy w drugą, tak? Moja potrzeba picia wody gazowanej. Okej. To pytanie na szybko, czy inni też mają taki problem jak Marta? Bo tutaj już z tym raczej nic nie wyczarujemy innego. Jakby się pojawił, to piszcie proszę. Dobra, tu mamy potrzebę. Z jednej strony mamy potrzebę, gdzie potrzebuję, załóżmy teraz mój konkretny przykład. Mamy potrzebę, mam potrzebę picia wody gazowanej. Teraz w jaki sposób ją zaspokajam? Idę do sklepu, kupuję wodę gazowaną, kupuję urządzenie, które w jakiś sposób generuje mi tę wodę gazowaną cały czas, która jest u mnie ze mną i jest po prostu w mieszkaniu, tak? To jest jeden sposób zaspokojenia tej potrzeby. Dalej, możemy jeszcze mieć na przykład potrzebę, załóżmy na przykładzie mojego klienta. Mamy problem z kręgosłupem, bo siedzimy przed komputerem ileś tam godzin dziennie, w związku z czym bolą nas plecy. I teraz mamy kilka metod rozwiązań. Możemy iść do fizjoterapeuty, na pewno pomoże. Możemy z tym nic nie zrobić, tak? Możemy? No możemy, ale potrzeba jako tako ból nie jest zaspokojona. Z drugiej strony możemy iść na przykład właśnie na zajęcia z gimnastyki czy tam rozciągania, które jeżeli będą się odbywać regularnie, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten ból kręgosłupa gdzieś tam nam przejdzie. A jeżeli nie przejdzie, no to wtedy part jeden fizjoterapeuta, nie? No i jest jeszcze opcja numer tam 4, kupujemy sobie jakieś urządzenie, które na przykład będzie nas masować i w reklamie będzie informacja, że one nam bardzo mocno pomoże. Mamy 4 różnego rodzaju sposoby zaspokojenia jednej potrzeby, którą mamy już wybraną, nie?
I teraz dalej. Skoro już mamy ten wachlarz możliwości, no to teraz trzeba byłoby się zastanowić, w jaki sposób z tych możliwości w ogóle możemy skorzystać, bo może się okazać, że jedna z tych możliwości jest na przykład poza naszym tutaj zasobem finansowym, tak? I nie ma przykładowo urządzenie do picia wody gazowanej może się okazać, że jest zbyt drogie w stosunku do zakupu butelki dwóch zgrzewki wody mineralnej. Może tak być, tak? Decyzja jest taka, jednak kupujemy butelki. Z drugiej strony może się okazać, że nie wiem, napełnianie butli tego urządzenia będzie bardzo niewygodne, bo będzie trzeba je odsyłać. Albo może się okazać, że po prostu, mówiąc brzydko, nie mam gdzie postawić tego urządzenia. I tak samo jest w przypadku na przykład gimnastyki Warszawa. Może się okazać, że lokalizacja mi nie odpowiada, bo jest za daleko i trzeba dojeżdżać i cały proces trwa na przykład nie trening, czyli 2 godziny, ale 4, a ja tyle czasu nie mam. I na przykład chcę tam jeździć 2 razy w tygodniu. Więc nie zmieszczę tego, a fizjoterapeutę mam po drugiej stronie ulicy, gdzie po prostu przejdę, umówię się na godzinę, wyjdę, rzucę i wszystko będzie super. Więc oceniamy tak na dobry układ możliwości tego, w jaki sposób mamy korzystać z, czy możemy w ogóle skorzystać i zaspokoić tą potrzebę, nie? Dalej, jeżeli już proces, czyli tak, mamy potrzebę zaspokojoną, mamy potrzebę, którą uświadomioną, tak? Mamy określenie sposobu realizacji tej potrzeby, tak? Dalej przechodzimy do tego, że oceniamy możliwości tej realizacji, czyli który z tych wariantów wybierzemy, który będzie dla nas najlepszy. Oczywiście tutaj też warto popatrzeć z perspektywy takiej, ok, dla niektórych potrzebą będzie tak, słuchajcie, pojadę sobie na te zajęcia z gimnastyki, poznam fajnych ludzi przy okazji, to też jest wartość dodana, a u fizjoterapeuty poznam tylko fizjoterapeutę. Jeżeli zacznę się zdrowo odżywiać, to przy okazji zmienię swoje nawyki. Te nawyki też będą pozytywnie na mnie wpływały w jakiejś dłuższej perspektywie, a jak będę brał tylko i wyłącznie suplementy, no to będę brał tylko kolejne tabletki, więc to też są takie wartości, które wpływają na ten proces podejmowania decyzji i w ogóle ocena możliwości, nie? I jeżeli to już mamy określone, wybrane, zdecydowane, tak? No to przychodzi taki moment, czyli zakup. To jest święty graal wszystkich osób działających w sprzedaży. Stało się, dokonał ktoś zakupu, kupił produkt i koniec. No i właśnie nie. <laughs> Bo cała ścieżka procesu kończy się jeszcze jednym punktem, czyli na samym końcu ten klient, drogi kliencie, drogi przyjacielu, jak się czujesz z moim produktem, jak się czujesz z moją usługą. I to jest ten moment, kiedy oceniamy to, czy ta decyzja, którą my podjęliśmy, była słuszna, czy ta decyzja, którą podjęliśmy, odpowiada temu, jakie potrzeby mieliśmy, nie? Czyli jeżeli mamy jakiś tam Załóżmy, poszliśmy na te zajęcia. No ale kurde, dobra, wiecie co? W sumie to jednak te dojazdy mnie denerwują. Te zajęcia, no trochę mnie mniej boli ten kręgosłup, ale to tak nie jest jakoś tak super. A na tych zajęciach to w ogóle jest nudno. No nie, dobra, idę do fizjo. Nie? Więc możemy jeszcze zmienić tą decyzję w tym momencie, do tego dążę. Albo kupię właśnie to cudowne urządzenie za jedyne 99 zł, które sprawi, że plecy nigdy więcej mnie nie zabolą. I to na pewno będzie strzał w dziesiątkę. Taka coś może wyniknąć na przykład po tym, że ktoś był po kilku treningach, nie ma, załóżmy, przygotowania odpowiedniego kondycyjnego i go po prostu te zajęcia zmęczyły, nie? Czyli ponownie oceniamy to, jakiego wyboru dokonaliśmy w tym momencie. I to są właśnie te momenty, kiedy dostajemy te bardzo dobre opinie w Google, kiedy dostajemy te wszystkie informacje na zasadzie, że coś jest nie tak, nie? To są najczęściej, mało kto chwali sam z siebie, nie? Więc w większości przypadków tutaj ta ponowna ocena jest ok i nie dostajemy miliona reklamacji, no ale jak widzimy jakieś komentarze negatywne, to zwykle jest to właśnie już w tym momencie podejmowania procesu. I teraz, ja Wam to tak trochę opowiedziałem, że to ma stopnie, to ma drogę, tak jakąś tam ścieżkę zakupową, tej realizacji, podejmowania tej decyzji w ogóle klienta, ale pamiętajmy też o tym, że to jest mocno uproszczone, schierarchizowane i w jakiś sposób jest to droga, jest to schemat. Natomiast my decyzje podejmujemy niekoniecznie zawsze na poziomie logicznym, co oczywiście można też dopasować do tej ścieżki. Bo teraz załóżmy, że mamy potrzebę. Teraz my potrzebę rozumiemy dosyć logicznie. Ja teraz na przykład mam potrzebę siorbnięcia sobie kawusi, bo jak wiecie o tym, kawa to życie. Ja? Najpierw kawa, potem życie. Tak. I jak już sobie tej kawy sobie się jej napiję, to to jest potrzeba dosyć logiczna i prosta, nie? Ale niektórzy mogą mieć na przykład potrzebę bardziej emocjonalną i to jest potrzeba poczucia prestiżu albo potrzeby zaimponowania innym. I tu jest taka ciekawostka, powiem drogą pozdrowienia dla Mariusza Łodygi, który przytoczył mi te badania. Kiedyś, kiedyś, kiedyś w Stanach Zjednoczonych przeprowadzono takie badania i firma Cadillac chodziła i pytała, w jaki sposób, znaczy dlaczego ktoś kupuje ich samochody, nie? I teraz pytanie jest takie, jeżeli pójdziesz do konsumenta i on takie pytanie było, no słuchajcie, no bo to jest dobry samochód, to jest solidna marka, tam jest duże wsparcie, to jest fajna firma i dlatego Cadillac to jest dobry wybór. No i można by było powiedzieć, że no super, Cadillac zaspokaja całkiem racjonalne potrzeby, nie? Dojechania z punktu A do B, tego, że ktoś czuje się z tym samochodem przy okazji bardzo bezpiecznie, komfortowo, tak, bo wie, że się nie zepsuje, tak, że będzie miał dobre wsparcie. Ale z drugiej strony padło pytanie, słuchaj John, A dlaczego tym Cadillaciem i dlaczego Cadillaca kupili twoi sąsiedzi? <clears throat> Ci Smithowie z drugiej strony ulicy. A, Smithowie. A, bo chcieli zaimponować sąsiadom i pokazać, że jest u nich dobrze. Więc widzicie, jak się okazało, Cadillac zaspokaja zupełnie inne potrzeby. Za takie potrzebę prestiżu, potrzebę zaimponowania innym. No i nie ma co ukrywać, to może nie brzmi zbyt pozytywnie, ale takie potrzeby w ludziach są i my je mamy w jakiś sposób, nie? Więc taki produkt to też może być potrzeba, nie? I pamiętajmy o tym, że to, co ja wam powiedziałem, ocena, w jaki sposób ją realizujemy, jest później i ocena możliwości wcale nie musi być podejmowana na podstawie bardzo racjonalnych decyzji. Czyli porównujemy parametry, tak, kupuję telefon, porównuję, tu jest taki procesor, tu jest taki procesor, tu jest taki aparat, tu jest to, o, to jest iPhone, o, iPhone, biorę iPhone'a. Bez porównywania parametrów. Tylko i wyłącznie stricte emocje, nic więcej. I emocje są bardzo mocnym impulsem zakupowym i większość marketerów o tym wie i sprzedawców zresztą też, że w całym czasie procesu trzeba wywoływać emocje. Te emocje mogą być po prostu emocjami do samego sprzedawcy i ci, którzy sprzedają, to wiedzą, że jeżeli ktoś nas pozytywnie odbiera i odbiera nas jako specjalistę, to dużo łatwiej jest nam sprzedać naszą usługę i nasz produkt, niż kiedy przychodzimy i jesteśmy panem XYZ lub panią, która w sumie nic takiego specjalnego nie niesie sobą, w sensie nie mamy żadnych skojarzeń, nie? Przychodzi zwykła pani i jest taka trochę no, poprawna, tak, i okej. Ale jeżeli wchodzi gość, który od razu zaskarbia sobie twoją tutaj sympatię, to już ten produkt jest sprzedawalny łatwiej, bo kupujemy sprzedawcę. W przypadku marketingu, w akcjach marketingowych, wszelkiego rodzaju kampaniach, te emocje też są na pierwszym miejscu i one są najważniejsze, jeżeli chcemy w jakikolwiek sposób odpowiedzieć na potrzeby, bo to, że mamy jakąś warstwę logiczną, którą nasz produkt oczywiście też musi zaspokoić, nasza usługa, to jest jedno, ale musimy też zaspokoić tą potrzebę właśnie emocjonalną. I w ten sposób marketingowcy przeprowadzają nas poprzez te kilka, mamy też, mówiliśmy wam o lejkach marketingowych, nie? Lejk to jest jedno, a to jest też taką ścieżkę, w jaki sposób klienci, konsumenci podejmują decyzje. Czyli reasumując, patrząc z perspektywy schematycznej i logicznej, to najpierw mamy tą potrzebę, którą musimy sobie w jakiś sposób uświadomić. Potem musimy sobie określić możliwości, w jaki sposób tą potrzebę możemy zaspokoić. Potem musimy ocenić możliwości tego, w jaki sposób możemy my skorzystać z tego rozwiązania i czy możemy, tak? Potem mamy sam zakup i na końcu jeszcze raz śledzimy cały proces, czyli oceniamy ten zakup, czy jesteśmy zadowoleni, czy to rozwiązanie faktycznie zaspokoiło nasze potrzeby, tak? A do tego wszystkiego jeszcze po drodze wchodzi cały grat emocji, cały grat budowania tych potrzeb i cała tak naprawdę grat wszelkiego rodzaju kampanii, które mają nam nie tylko uświadomić, że mamy potrzebę, ale też pokazać, że zaspokojenie tej potrzeby, że najlepszym wyborem zaspokojenia tej potrzeby to jest właśnie ten nasz produkt.
O, słuchajcie, uwinąłem się dzisiaj w 18 minut. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was tutaj i nie zagadałem bez Bartka. Także jeżeli uważacie, że to, co tutaj robimy, a dzisiaj ja robię, jest wartościowe i ten odcinek jest wartościowy, to będę Wam bardzo wdzięczny za wszelkiego rodzaju polecajki, lajki, udostępnienia. Ci, co mnie obserwują na Instagramie, to wiedzą, że dodaję zawsze też skróty z naszego odcinka, jakiś tam wybrany fragment też będzie fajnie, jeżeli gdzieś tam polecicie. I generalnie widzimy się jutro o godzinie 7:30. Dzięki, że ze mną jesteście. Ja wiem, że wasz czas to jest bardzo ważna sprawa, a dla mnie to jest najważniejsza waluta, jaką możecie mi zapłacić za to, co robię. Miłego dnia.